No dobrze, żeby wydobyć perłę z tej ostrygi, musimy ją porządnie rozśmieszyć.
I mój numer z brodą z wodorostów już nie działa. Zdejmijcie to ze mnie.
Mam chyba pewien pomysł. Język ptaków. Kochana, czy pożyczysz nam kilka swoich piórek? Jestem pewna, że żadne stworzenie na tej planecie nie oprze się super łaskotkom.
<laughs> Otwórz się, muszelko.
No dalej. Uśmiechnij się wreszcie, nudziaro jedna.
Gili, gili, gili.
Nie ma łaskotek. Zapamiętać.
Może te pióra są z... <laughs> Jednak są okej.
Rozśmieszymy ją. Trzeba tylko trafić w jej poczucie humoru. Jeśli ostrygi je mają.
Język ostryg. Siemka, ostrygi, mięczaki, jak się dziś macie?
Juhu!
Czy wiecie, jak krab porusza się po mieście? Bocznymi drogami. Rozumiecie? Bo chodzi bokiem.
<laughs> Oho, bokiem. <laughs> Kumasz?
Dobra, to cię nie bawi, to ja cię rozbawię. I wykorzystam do tego swój kryształ. A, jejciu, ha, jestem ostrygą. <laughs> Czyli co, ha, poświęcam cały dzień, żeby z piachu zrobić perłę, a potem przychodzą jakieś dzieciaki i chcą mi ją zabrać. <laughs> Ha, ha, kto mnie zrozumie? Ha. Może jakiś mięczak? <laughs> Hashtag mięczak górą. <laughs> Cóż, jednak się nie udało.
Tadam! Ośmiornica! 4, 5, 6. O, ha! Ośmiornica bez dwóch macek. Ojej.
Nazwałam to rozdymką bez kolców.
Wąż morski!
Voila! Ostryga, która się śmieje i wypuszcza perłę. I nic? Serio?
Ech, dosyć! Poddaję się. Czas się zwiększyć i wyważyć te drzwi do zamku. Co sobie myślą te wstrętne skorupiaki?
O nie! Tam, perła! Łapcie ją!
Moc czasu!
Nie ma za co, nam ciebie też.
Wszystko dobrze się skończyło.
Proponuję się nie wtrącać.
Zgadzam się.
Chyba już wystarczy tych plażowych przygód na dziś, he? <laughs>
A to co?
Język ostryg. Opowiedziała znajomym o naszym wspaniałym show. Czekają na bis.
Ach, dobrze. No to do roboty.